Czary z gitary. Witajcie kochani, bardzo serdecznie witam wszystkich entuzjastów palcowania, ponieważ dzisiaj na gitarze oczywiście kolejny odcinek Czary z gitary, piękne granie palcowaniem. Ci, co lubią ten odcinek, wiedzą, że można naprawdę piękne dźwięki wyczarować z prostych chwytów. No okej, mogą być też trudniejsze, ale z prostych też, za pomocą pięknego palcowania prawej ręki. Ostatnio uczyliśmy się podstawowego uderzenia na 8, gdzie główną rolę grał pan Kciuk. I to znacie już. Takie palcowanie na 8, jednocześnie akompaniament do jakiejś piosenki, jakby ktoś chciał, z ładną melodią w basie. Wymagało to umiejętności trafiania kciukiem w różne dźwięki basowe. Zerknijcie sobie do tamtego odcinka, a dzisiaj chciałbym Wam zaproponować coś ciekawego. Chciałem Wam przemycić troszeczkę inne palcowanie, również w takcie 4/4, ale dosyć znane chwyty. Niektórzy się szybko zorientują, że są to chwyty żywcem wzięte ze słynnego kanonu. Ale my zagramy to oczywiście w naszej tonacji ulubionej, czyli w tonacji C-dur. Nie chodzi o to, żeby było trudno, tylko chodzi o to, żeby było ładnie. Posłuchajcie, co fajnego chcę Wam dzisiaj pokazać. Sami więc widzicie, że jest to połączenie takiego fajnego akompaniamentu w prawej ręce z fragmentami gamki. Ta gamka to raptem 4 nuty do zagrania jedna po drugiej w dół albo w górę. Posłuchajcie, czego najpierw trzeba się nauczyć. Najpierw musicie sobie postanowić, że nauczycie się prostej wprawki, która w języku gitarzystów klasycznym przedstawia się następująco. P, I, M, I, A, I, M, I, czyli pi, mi, a, i, mi. Inaczej mówiąc, kciuk, palec pierwszy, drugi, pierwszy, trzeci, pierwszy, drugi, pierwszy. No, my nie używamy raczej tutaj numerów. Numery pozostawiam dla lewej ręki, dlatego radzę Wam nauczyć się tego, że w prawej ręce to jest P, I, M, A, tak? Mamy pima i mamy P, I, M, I, A, I, M, I. Tak zresztą widzicie to tutaj napisane na diagramie, ponieważ wszystkie te palce mają swoje literki i wtedy łatwo się ich nauczyć i wtedy łatwo rozróżnić te wszystkie wprawki. Oczywiście każdy palec gra na swojej strunie, czyli palec I gra na strunie G, palec M na strunie H, palec A na strunie E, a kciuk będzie trafiał oczywiście w różne basy, kciuk, czyli palec P. Gram jeszcze raz. Zmieniaj różne basy. Najpierw poćwicz to. Oczywiście najpierw trochę wolniej, tak? Jak już będziesz umiał to zagrać, to bardzo fajnie. Chwytamy pierwszy prosty chwyt, mianowicie C, C. Inaczej mówiąc, jak ja to mówię, kawałek C-dura, tak? Nie musimy tutaj całego grać, bo nie będziemy grać przez 6 strun, wystarczy nam C, C i gramy. W basie oczywiście uderzamy C, bo po to je trzymamy. To jest początek. Łatwe, prawda? Teraz szybciutko zmieniamy w lewej ręce drugi palec na drugim progu struny A, czyli na H dźwięku, a czwarty na trzecim progu struny H, czyli mamy dźwięk D. I trzymamy H i D, nic więcej. I gramy jeden raz P, I, M, I. Tutaj gramy tylko połowę tej wprawki, bo pozostała połowa to jest właśnie gamka, czyli F, E, D, C, cztery dźwięki, tak? Razem musimy mieć 8. Pierwsze cztery są tu. Raz, dwa, trzy, cztery. I gamkę zaczynamy od dźwięku F, czyli pierwszy próg pierwszej struny. Mamy F, puste E, D, czwartym palcem na strunie H i C na pierwszym progu struny H. Wychodzi nam tak. Trzymam sobie to H, żeby ładnie brzmiało. Jeszcze raz. F, E, D, C. I mam już dwa takty. Uwaga, gram pierwszy chwyt i drugi, czyli CC, a potem HD. Oczywiście zacznij wolniej. Ja to już umiem, dlatego gram w takim tempie. Posłuchaj, jak to zabrzmi bez gadania i bez przerwy między taktami. I teraz zobacz, co się dzieje. Pierwszy palec, który postawiłem na pierwszym progu struny H zostaje, drugi przekładam tylko na drugi próg struny G i już mam gotowy trzeci chwyt. W basie oczywiście uderzę dźwięk A, bo jesteśmy teraz w A-moll i gramy normalną wprawkę pi, mi, a, i, mi.
To jest trzeci takt. Jeżeli poćwiczyłeś tą wprawkę najpierw, nie będziesz miał żadnego problemu z tym, żeby dograć do tego miejsca. Jeszcze raz. I teraz niespodzianka, bo puszczamy wszystko i gramy na pustych strunach. Ale których? E basowe oraz struna G i H, bo gramy P, I, M, I. I teraz kolejna gamka, która się zaczyna od dźwięku D, czyli trzeci próg struny H. Gramy po kolei D, C, pierwszy próg struny H, pusta struna H i A na drugim progu struny G. Przepraszam. Czego się uczymy? Pierwszy palec trzeba stawiać pod koniec progu. Ja postawiłem go trochę za daleko, nie trafiłem dokładnie, dlatego zabrzęczało. Nie popełnij tego błędu, tak? I jeszcze raz, gamka to cztery dźwięki. D, C, H, A. Tak? Czyli cały chwyt brzmi tak, puste struny. Posłuchaj, jak brzmi od początku. Zapomniałem Ci powiedzieć, że będzie dobrze postawić tutaj w ostatnim dźwięku tej gamy, postawić na drugim progu struny G palec trzeci, dlatego że teraz wchodzimy w kolejny akord, którym jest F-dur, ale taki troszeczkę zmodyfikowany, co żeby nie trzeba było łapać chwytu barré, bo zakładamy, że to ma być do wykonania przez początkujących gitarzystów. A więc trzecim palcem skończyliśmy tutaj, zostaje tam trzeci palec, pierwszy palec łapie F, a drugi również na pierwszym progu struny H łapie C. Ten chwyt jest trochę wymagający dla lewej ręki, ale zwróć uwagę, nie ma tu mowy o wyginaniu nadgarstka, o wyprostowaniu palców. Wszystko jest pod kontrolą. Jeżeli problem jest na początku, żeby złapać ten akord, zrób tak. Postaw trzeci palec, postaw drugi palec na pierwszym progu struny H i wtedy dopiero spróbuj sięgnąć po F, ale zobacz, nie wystawiam w tym celu nadgarstka, tylko sięgam samym palcem. Wtedy powstanie Ci taki chwyt F, A i C. I gramy znowu wprawkę P, Mi, A, I, Mi. Oczywiście w basie uderzamy F.
Taki bardzo ciekawy akord tutaj wyjdzie. To nie jest taki czysty F-dur, ale my się teraz tym nie zajmujemy. Zapamiętaj ten chwyt, bo my na niego jeszcze raz za chwilę wrócimy. Skaczemy szybko na CC. Ten sam chwyt, który już był na samym początku. Gramy oczywiście tylko C, G, C, G. Tak, tutaj gramy 4 uderzenia. I teraz kolej na gamkę. Tym razem zaczynamy od pustej struny E. E, D, C, H, czyli E. Trzeci próg struny H, pierwszy próg struny H i pusta struna H. Tak? Czyli mamy tak, najpierw ten F-dur, cała wprawka i CC. Jeszcze raz. Zwróć uwagę, że te gamki gram palcami na zmianę M, I, M, I. Nie bądź jednopalczastym gitarzystą. To Ci się przyda do zagrania wszystkich innych melodii, które będziesz chciał albo musiał zagrać. Tak? Dlatego ta wprawka, którą Ci dzisiaj pokazuję, jest bardzo cenna, bo ćwiczysz tutaj nowe palcowanie i granie króciutkiej, czterodźwiękowej gamki palcami na zmianę. Uwaga! Gram od początku. To jest pierwszy fragment do wyćwiczenia. Drugi zaczynał się od AC. Puste struny. I co było? Tak, od D. Tu trzecim palcem kończyliśmy, tak? To jest drugi fragment do wyćwiczenia. Teraz łapaliśmy ten F-dur dziwny. E, D, C, H. I uwaga, ostatni, czwarty fragment przed nami. Znowu łapiemy ten F-dur. Gramy normalną wprawkę P, Mi, A i Mi. I ostatni chwyt to jest po prostu G. Łapiemy samo G w basie. Gramy początek wprawki, czyli kciuk I, M, I. I teraz gramy cztery ostatnie dźwięki, to będzie gama do góry od pustej struny G. G, A, czyli drugi próg, H, pusta struna i C. I to będzie koniec, bo za chwilę zaczynam od nowa, więc dostawimy tylko C i gramy dalej. A więc uwaga jeszcze raz. Czwarty, ostatni fragment zaczyna się znowu od dziwnego F-dura. Tak jak trzeci fragment, tak czwarty.
I tak jak mówię, teraz dokładamy C-dur i gramy od nowa. Prawda, że ciekawie? Okazuje się, że to palcowanie może być równie dobrze przygrywką do jakiejś piosenki. Zobacz, co zrobiliśmy. Zagraliśmy jedną wprawkę, potem pół tej wprawki i gameczka złożona z czterech dźwięków. Prawda, że ładnie może zabrzmieć? Ćwicz więc osobno cztery fragmenty, które Ci pokazałem. Koniecznie graj je osobno. Zastanawiaj się, jak idą zmiany chwytów, że najpierw z C-dur przeszedłeś na HD, tak? Z CC na HD. Jeżeli łatwo Ci wychodzi ta zmiana, to super. Z HD na AC, nie? Tak? Potem wejście na puste struny to łatwizna, ale potem trzeba złapać ten chwyt. Więc ćwicz puste struny, dziwny F-dur, puste struny, dziwny F-dur. Potem z dziwnego F-dura na CC i jeszcze raz kółko z dziwnego F-dura na CC. F-dur, CC. Potem to już łatwizna, bo jest potem z F-dur na samo G, to już jest na pewno troszkę łatwiej. Każdą z tych zmian ćwicz osobno, wtedy na pewno osiągniesz efekt, jakim powinna być taka melodia.
Oczywiście, jak zagrasz wolniej, też będzie ładnie brzmiało. Na tym właśnie polegają czary z gitary. Ale uwaga! Nie możesz się mylić, nie możesz robić przerw przy akordach i nie może nic ci brzęczeć. Chyba nie muszę ci tego tłumaczyć. Wtedy będzie to brzmiało naprawdę ładnie. Pamiętaj, jeszcze raz podkreślam, nie musisz tego grać w takim szybkim tempie jak ja. Możesz zagrać wolniej, ale zagraj, próbuj, nie poddawaj się, ćwicz wytrwale zmiany. Najpierw poćwicz to, co Ci mówiłem, samą wprawkę na prawą rękę, a potem zmiany chwytów w lewej ręce, a osiągniesz na pewno sukces. Zapraszam Cię jak zwykle na mój kanał, gdzie w playliście Czary z gitary znajdziesz całą masę ciekawych rzeczy. Zacząłem od początku wakacji, znajduje się tam już 14 filmów, każdy znajdzie coś dla siebie. A jeśli jesteś miłośnikiem pięknego grania palcowaniem, następny odcinek już za kilka dni. Ćwicz więc wytrwale, żebyś mógł zagrać wszystko, co do tej pory uczyliśmy się właśnie w tym dziale Piękne granie palcowaniem. Pozdrawiam serdecznie, pan od gitary.